Wszyscy na uczelni są przeciwko mecenasowi Pawlakowi. Nie dość tego, to w akcję włącza się aktywistka, która pomaga takim kobietom. Dziewczyna pomaga Paulinie napisać posta, w którym oskarża Mariusza. Pawlak nie chce tracić czasu i pisze pozew sądowy, a Aneta wraz z Kasią udają się na uczelnię. Rozmowę z rzekomą poszkodowaną przerywa kolejna dziewczyna, która również oskarża profesora. Aneta ma straszny mętlik w głowie. Wyznaje córce, iż kiedyś była w takiej samej sytuacji co te dziewczyny. Matka Kasi nie chce spać w domu i nocuje u córki. Kobieta jest rozsypana. Nazajutrz spotyka się z mężem i mówi mu o kolejnej ofierze. Mecenas Pawlak jest załamany oskarżeniami. Wybrałem ten wątek, bo uważam, iż jest ciekawy i zarazem kolejny raz dowiadujemy się czegoś o Anecie. Ta kobieta to puszka Pandory, co się nie wydarzy, to ona miała to samo. Oczywiście jest to serial, więc mogę się z tego śmiać, ale to jeszcze nic, bo najpierw walczy o jego dobre imię jak lwica, a później nagle nie wie, co o tym myśleć. Jak dla mnie jedno i drugie się wyklucza. Albo jesteś ze mną, albo przeciwko mnie. Powiem wam tak szczerze, że przez ostatnie dwa tygodnie dziewiętnaście plus więcej męczy niż cieszy. Może to tylko moje wrażenie, ale te wątki są po prostu nudne jak flaki w oleju. A ciebie też już męczą te wątki?